Zajmijmy się tematem, który wielu przedsiębiorców odkłada na potem, a który potrafi najmocniej ugryźć po zmianie formy. Podatki po przekształceniu z działalności do spółki z o o. Nie chodzi tylko o to, żeby było C I T zamiast P I T. Chodzi o trzy rzeczy naraz. Co dzieje się podatkowo w dniu przekształcenia, jak wyglądają bieżące podatki po transformacji i co z twoimi starymi ogonami, ulgami, stratami, remanentem, zaległościami. Tu jest najwięcej minut. Chcę, żebyś po tej lekcji widział wyraźnie, gdzie są typowe pułapki i co trzeba odstrzelić zawczasu. Od amortyzacji przez V A T i remanent. Po wypłacanie pieniędzy ze spółki będzie trochę prawa, ale wszystko po ludzku, z przykładami i jednym konkretnym case study. Zacznijmy od prostego obrazu. Przekształcenie to tak naprawdę zmiana opakowania podatnika. Z osoby fizycznej prowadzącej działalność robisz osobny byt. Spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, która jest podatnikiem C I T. I teraz masz trzy poziomy, które musisz ogarnąć. Po pierwsze, moment przekształcenia. To dzień, w którym wpis spółki trafia do K R S przy przekształceniu ustawowym albo dzień wniesienia aportu lub sprzedaży przedsiębiorstwa. W tym momencie domyka się jeden świat podatkowy, a otwiera drugi. Tu wchodzą w grę remanenty, korekty, wyceny. Po drugie, podatki na przyszłość. Po transformacji spółka płaci C I T, a ty, jako wspólnik, rozliczasz się z dywidend, wynagrodzenia z zarządu, ewentualnie B dwa B. Zmienia się logika wypłacania pieniędzy, moment opodatkowania i stawki. Po trzecie, stare sprawy, które idą za tobą. Ulgi, straty, niezamknięte sprawy z urzędem, zaległe deklaracje. One nie znikają magicznie dlatego, że masz już spółkę. Sukcesja podatkowa działa, ale nie polega na tym, że ktoś kasuje twoją historię. Jeśli chcesz, żeby transformacja podatkowo była bezpieczna, musisz świadomie podejść do tych trzech poziomów. Nie będziemy reagować, jak coś przyjdzie z urzędu, tylko plan. Co robimy przed ruchem, w dniu przekształcenia i w pierwszych miesiącach po. W poprzednich lekcjach z tego modułu omawialiśmy trzy główne ścieżki: przekształcenie ustawowe, aport lub sprzedaż przedsiębiorstwa albo Z C P E oraz nową spółkę obok. Teraz popatrzmy na nie oczami fiskusa. Przekształcenie ustawowe do spółki z o o. Tu działa zasada sukcesji z ordynacji podatkowej. Spółka wchodzi w prawa i obowiązki podatkowe przedsiębiorcy. Zwykle kontynuujesz N I P, kontynuujesz rozliczenia, przechodzą na spółkę twoje zobowiązania i część uprawnień. Nie ma typowej sprzedaży majątku, tylko zmiana formy. To najbardziej ciągłościowy wariant podatkowo, ale nie zwalnia z remanentu, domknięcia ksiąg i posprzątania przeszłości.
Aport lub sprzedaż przedsiębiorstw Z C P do spółki. Tu często korzystasz z zasady, że zbycie przedsiębiorstwa jest poza V A T, ale podatkowo to już konkretna transakcja. Po Twojej stronie może pojawić się dochód z tytułu zbycia, po stronie spółki nowa amortyzacja, nowa wartość początkowa środków trwałych i wartości niematerialnych. Sukcesja podatkowa działa inaczej niż przy klasycznym przekształceniu. Trzeba dokładnie wiedzieć, co formalnie jest przedsiębiorstwem albo Z C P. Nowa spółka obok, wszystko na piechotę. Podatkowo to najwięcej roboty. Masz dalej działalność z jej P I T-em, a obok spółkę z C I T-em. Każdą fakturę, każdy kontrakt, każdy środek trwały trzeba przepinać świadomie. Brak sukcesji z automatu, brak jednego bilansu otwarcia. Tu jest najwięcej przestrzeni na chaos, podwójne opodatkowanie, błędne waty, mieszanie kont. Pierwsze pytanie, jakie musisz sobie zadać przed ruchem, brzmi więc, którą drogą idę i co to dokładnie oznacza dla P I T C I T, V A T. Bez tej odpowiedzi cała reszta to zgadywanie. Pierwsza klasyczna mina to remanent i zamknięcie działalności. Wielu przedsiębiorców myśli, robię przekształcenie, to jakoś się tam wszystko przeniesie. A fiskus myśli inaczej. Przy wyjściu z działalności trzeba rozliczyć towary, materiały, półprodukty, produkcję w toku, czyli zrobić remanent na dzień zakończenia działalności albo na dzień przekształcenia. Ten remanent wpływa na dochód z działalności w ostatnim roku. Jeżeli masz duże stany magazynowe, możesz nagle zobaczyć spory dodatkowy podatek. Druga rzecz to korekty V A T. Jeżeli w działalności odliczałeś V A T od środków trwałych i wartości niematerialnych, przy zmianie przeznaczenia albo zakończeniu działalności wchodzą w grę korekty wieloletnie. Fiskus patrzy, czy to, co odliczyłeś, nadal służy czynnościom opodatkowanym. Pułapka polega na tym, że wiele osób zamyka J D G w C D G, księgowa jakoś tam dopina rok, a dopiero po czasie wychodzi, że remanent był zrobiony zbyt pobieżnie, a korekty V A T w ogóle nie było. Przy pierwszej poważniejszej kontroli urząd cofnie się do dnia transformacji i zacznie liczyć wszystko od nowa, już z odsetkami. Zasada jest prosta. Zanim cokolwiek przekształcisz, policz remanent i przeanalizuj korekty V A T. Nie na kolanie, tylko z księgową i przy większych biznesach z doradcą podatkowym. Druga duża mina to amortyzacja. Wiele osób liczy na to, że po przekształceniu zacznie amortyzować od nowa, po wyższej wartości. W większości przypadków to tak nie działa. Przy przekształceniu ustawowym co do zasady stosuje się zasadę kontynuacji. Środki trwałe i wartości niematerialne przechodzą do spółki z ich dotychczasową wartością początkową i z dotychczasowym stopniem umorzenia. Oznacza to, że spółka kontynuuje amortyzację, a nie zaczyna jej od zera. Nie możesz sobie dowolnie podkręcić wartości tylko dlatego, że zmieniła się forma prawna.
Inaczej może być przy aporcie przedsiębiorstwa lub Z C P albo sprzedaży składników majątku do spółki. Wtedy pojawiają się inne zasady ustalania wartości początkowej i amortyzacji. Ale uwaga, fiskus bardzo uważnie patrzy, czy to jest realna transakcja rynkowa, czy tylko prze- przekładanie z lewej kieszeni do prawej. Zbyt agresywne pompowanie wartości kończy się często sporem. Pułapka polega na tym, że bez analizy ludzie zakładają sobie w biznesplanach nowe, duże koszty amortyzacji po przekształceniu, a potem okazuje się, że według ustawy jest inaczej. Bilans się nie spina, cash flow też nie. Dlatego przed ruchem zrób prosty arkusz. Jak wygląda amortyzacja w działalności? Jak będzie wyglądać w spółce i jakie są różnice w P I T czy C I T? Trzecia mina to V A T. Tu w szczególności mylisz trzy rzeczy. Traktowanie przedsiębiorstwa lub Z C P E, korekty i technikalia związane z N I P. Jeżeli zbywasz całe przedsiębiorstwo albo zorganizowaną część przedsiębiorstwa, to co do zasady ta transakcja jest poza V A T. Brzmi cudownie, ale od razu pojawiają się dwa problemy. Po pierwsze, czy to, co sprzedajesz lub wnosisz, naprawdę spełnia definicję Z C P? Po drugie, co z V A T-em od środków trwałych i towarów, które były wcześniej odliczone? Jeżeli to nie jest Z C P, tylko zwykła sprzedaż pojedynczych składników, wchodzisz normalnie w dostawę towarów lub świadczenie usług z V A T-em. Jeżeli to jest Z C P, w grę wchodzą korekty podatku naliczonego. Do tego dochodzą wszystkie techniczne rzeczy. Nowe kasy fiskalne albo zmiany danych na kasach, aktualizacje w J P K, zgłoszenia N I P osiem, zmiany w umowach z operatorami płatności. Przy przekształceniu ustawowym temat jest prostszy, bo podatnikiem V A T pozostaje co do zasady ten sam podmiot, sukcesja plus kontynuacja N I P. Ale i tak trzeba dobrze opisać, od kiedy sprzedaż idzie na spółkę, a nie na J D G. Błędy typu część faktur po dacie przekształcenia dalej na działalności, część już na spółkę. To idealne paliwo na korekty. Czwarta pułapka jest bardzo życiowa. Wielu przedsiębiorców mentalnie zostaje w J D G, mimo że formalnie ma spółkę. Na koncie spółki jest kasa, więc po prostu przelewamy na prywatne. Bez tytułu, bez uchwał, bez logiki. W działalności mogłeś tak robić, konto firmowe było formalnie twoje. W spółce z o o pieniądze na koncie należą do spółki, nie do ciebie. Każda wypłata dla wspólnika musi mieć tytuł. Wynagrodzenie, dywidenda, zwrot pożyczki, zwrot wydatków, wynagrodzenie z powołania, faktura B dwa B. Jeżeli robisz luźne przelewy ze spółki do siebie, fiskus może to potraktować jako ukryty zysk, dywidendę albo nieodpłatne świadczenie. Wtedy wchodzą w grę dodatkowe podatki, a przy estońskim C I T jeszcze mocniejsze konsekwencje.
Do tego dochodzi ryzyko odpowiedzialności zarządu za działanie na szkodę spółki. Dlatego jednym z zadań przy transformacji jest zaprojektowanie legalnych dróg wypłaty pieniędzy ze spółki, wynagrodzenie zarządu, umowy cywilne, ewentualnie dywidendy, umowy pożyczek, zwroty kosztów. To nie jest temat na pięć minut. To jest osobny kawałek układanki, który trzeba dopasować do Twojego życia i planów. Marek prowadził dużą J D G w handlu częściami motoryzacyjnymi, duży magazyn, wysokie stany towaru, dobra marża. Księgowość na ryczałcie plus Excela w głowie. W pewnym momencie bank i doradca mówią: czas na spółkę z o o. Będzie pan wyglądał poważniej. Robią przekształcenie ustawowe. Akt notarialny K R S. Wszystko ładnie. Marek cieszy się, że teraz ma tarczę z ograniczoną odpowiedzialnością. Tylko nikt nie usiadł z nim spokojnie do remanentu, korekt V A T i nowego sposobu wypłacania pieniędzy. Po roku przychodzi kontrola. Urząd patrzy na dzień przekształcenia i widzi remanent zrobiony bardzo ogólnie, bez realnej wyceny, korekt V A T praktycznie brak. Po przekształceniu z konta spółki idą regularne przelewy na prywatne bez tytułu, bez uchwał. Efekt? Urząd doszacowuje dochód z J D G na moment przekształcenia. Remanent. Każe zrobić korekty V A T oraz opodatkowuje część przelewów jako ukryte zyski. Do tego nalicza odsetki. Marek nie bankrutuje, ale dostaje bardzo drogą lekcję. Gdyby przed przekształceniem zrobił porządny remanent, przeliczył V A T i zaprojektował wypłaty ze spółki, większości problemów by nie było. Po tej historii Marek siada z doradcą, robi plan podatkowy na dwa lata, dopina remanent, ustala jasne zasady wypłaty pieniędzy, prostuje sprawy z V A T. Drugi raz tej samej miny już nie nadeptuje. Na koniec masz prostą checklistę minimalny standard, zanim w ogóle złożysz pierwszy wniosek o przekształcenie. Wiem, którą ścieżkę wybieram i jakie ma skutki podatkowe. Czy rozumiesz różnicę podatkową między przekształceniem ustawowym a portem przedsiębiorstwa Z C P E a nową spółką obok? Czy wiesz, jak ta ścieżka działa przy podatkach? Mam policzony remanent i rozpoznane korekty V A T. Czy masz aktualny remanent na dzień planowanego przekształcenia? Czy wiesz, jakie środki trwałe i wartości niematerialne wymagają korekty podatku naliczonego? Rozumiem, jak po przekształceniu będzie wyglądać amortyzacja. Czy wiesz, które środki będą amortyzowane kontynuacyjnie, a które będą miały nową wartość początkową? Czy widziałeś symulację amortyzacji przed i po w liczbach? Mam zaprojektowane legalne drogi wypłaty pieniędzy ze spółki. Czy wiesz, na jakiej podstawie będziesz pobierać pieniądze, wynagrodzenie, powołanie, B dwa B, dywidenda, pożyczki? Czy masz to omówione z księgową i prawnikiem? Zrobiłem przegląd starych ogonów. Czy wiesz, jakie masz zaległości, ulgi, straty, toczące się sprawy z urzędem? Czy przeanalizowałeś, co stanie się z nimi po przekształceniu i co trzeba dopiąć jeszcze na etapie działalności gospodarczej? Jeżeli na większość pytań odpowiadasz tak, Jesteś kilka kroków przed przeciętnym przedsiębiorcą. Jeśli dominują nie wiem, lepiej uzupełnić te braki teraz, niż później tłumaczyć się z nich przed urzędem. Przekształcenie to nie tylko zmiana formy w K R S, ale też konkretne wydarzenie podatkowe. Remanent, korekty V A T, amortyzacja i stare zobowiązania nie znikają, tylko zmienia się sposób, w jaki fiskus na nie patrzy. Ścieżka transformacji decyduje o podatkach. Ustawowe przekształcenie, aport przedsiębiorstwa Z C P E i nowa spółka obok mają różne skutki dla P I T, C I T, V A T. Bez zrozumienia tych różnic łatwo wpaść w pułapki, które kosztują dziesiątki albo setki tysięcy. Najważniejsze pułapki do odstrzału to remanent, amortyzacja, V A T i wypłaty dla właściciela. Jeśli policzysz je przed ruchem i zaprojektujesz jasne zasady, przekształcenie podatkowo będzie spokojnym procesem, a nie serią przykrych niespodzianek.